Jeden. A to jest taki naprawdę krótki odcinek przedstawiający mój domek Minecraft. W poprzednim odcinku Minecraft, y, odcinku pierwszym, pojawiły się aż pięćdziesiąt cztery wyświetlenia. Y, no nie, tylko dwa komentarze niestety, łapka w górę jedna, ale dla mnie to jest pięćdziesiąt cztery wyświetlenia to jest naprawdę dużo. I w podziękowaniach chciałbym właśnie stworzyć nową serię. Będzie to seria z Minecrafta, normalna survival. Będę grał z wami, nie będę grał sam, tylko raz kiedyś może coś tam sobie pogram. Będę wam przedstawiał mój domek. Dzisiaj właśnie wam go przedstawię. Także oto jest mój domek, który surowce na niego zbierałem około dnia. No tak trzy godziny może, może nawet nie. Bo jeszcze w kopalniach byłem i tak dalej. Najciężej to było zdobyć kolorowy, no, kolorową glinę jako podłogę na dół, ale myślę, że jest w miarę ładny. Jeżeli chcecie, abym, żebym, abym, żebym zrobił poradnik, jak zbudować taki oto domek, tylko że oczywiście no będzie ładniejszy, bo tam zbuduję na kreatywie, tutaj jest zbudowany ręcznie, bo tutaj na przykład mam użyte pochodnie, tam będzie glowstone, tu na górze mam pół dywaniku, tam będzie cały dywanik. No i wiecie, o co chodzi. Tutaj mamy kopalnię, dopiero zaczętą niedawno. No to tutaj mamy, no i to jest pierwsze piętro, tutaj za dużo to nie ma do pokazywania. Przejdźmy teraz na drugie piętro, gdzie jest właśnie mój, jak mówiłem, pół dywaniku. I zastanawiacie się, skąd ja tutaj mam dwa żelazne miecze, skoro dopiero zacząłem grę. A otóż byłem w pewnym kanionie i nakopałem trochę żelaza. I to są dwa miecze przy wyczerpaniu. I z dwoma kryje się fajna historia. Z pierwszym kryje się to, że zabiłem dwa creepery pod rząd, nie wiem jak. Po prostu jednym uderzeniem wywaliło dwa creepery, także lol. A drugim spadłem z właśnie z takiej wysokości mniej więcej jak tu, do kanionu i przeżyłem. Także to są te dwa wspomnienia. Ten to jest z creeperów, a ten to jest uderzenie. No i to także wszystko będzie na ten odcinek. Przedstawię wam jeszcze tutaj mój świat, jak się wygenerował. Trochę podróżowałem.
Tam jest pustynia, tam jest dżungla, tam jest biom zimowy, także mam wszystko przy sobie. I jeżeli właśnie mówię, jeżeli chcecie poradnik, jak zbudować taki dom, tylko że jak już mówiłem, ładniejszy, no to po prostu łapki w górę, pozytywne komentarze, że chcecie i zbuduję. Teraz do soboty, czyli do jutra, będę kręcił odcinki, czyli prawdopodobnie i tak nakręcę odcinek, jak zbudować ten dom, albo po sobocie, czyli zostanie wrzucony, jak nakręcę go po sobocie, to zostanie wrzucony gdzieś tak dopiero za tydzień, góra dwa. Także oglądajcie szybko, no i łapkujcie. Cześć.